Jestem w mieście Nara w Japonii i zastanawia mnie jedna rzecz ciągle. Jak prowadzić dobre walki w RPGach? Walki są ważną i integralną częścią wielu systemów RPG. Dają nam dużo emocji, walki mają dużo mechaniki w podręcznikach, walki bardzo często pojawiają się na sesjach, są jej integralną częścią. Wiele systemów mówi, że walka jest potrzebna i należy ją jakoś prowadzić. No właśnie, w jaki sposób można to zrobić lepiej? W jaki sposób sprawić, żeby walki były ciekawe? No i tutaj mamy kilka pomysłów. Po pierwsze, warto pamiętać o tym, że walka to jest też scena. A scena, jak każda scena w RPGach, powinna mieć jakiś sens, powinna mieć jakiś cel i powinna mieć też stawki. Żeby nie było to sześciu bandytów, którzy wypadają za krzaka, tylko żeby powiedziała nam coś o bohaterach, powiedziała nam coś o fabule. Żeby też nie chodziło o to, czy gracze zginą lub nie. Często chodzi o to, czy może był jakiś inny cel. Dobrze zastanowić się nad tym przez chwilę. Na przykład, czy zły pożeracz umysłu ucieknie, albo porwie tych ludzi, albo ile jeleni uda nam się uratować. Więc warto zwrócić uwagę na to, o czym ta scena walki jest. No właśnie, więc jak już wiemy, o czym są walki, dobrze jest się zastanowić nad innymi rzeczami, czyli warto patrzeć na bohaterów. Bohaterowie są najważniejszą częścią naszej sesji. W końcu jest to przygoda o nich. Warto, żeby ci bohaterowie błyszczeli. Można pokazać ich kompetencje. Z tego powodu dobrze jest opisywać walkę z ich oczu, z ich perspektywy. W momencie, jak są jakieś cięcia lub uderzenia, nie musi to być całkowicie realne i, nie wiem, dokładne. Ważne, żeby gracz czuł, że jego postać uczestniczy w tym, żeby czuł jakiś feedback tego, co się stało. Różnicować ich. Jeżeli na czarodzieja biegnie wielki ork, to pokazać, że jest on przerażający. Jak na wojownika, kolejne wyzwanie. Kolejna rzecz to to, co się zdarza na wielu sesjach, sprawianie, że bohaterowie, jak im się coś nie uda, nie ośmieszać ich, tylko pokazywać, że wrogowie są tutaj straszni, że nie udało im się, bo wrogowie są wielkim zagrożeniem, albo zrzucić to na różne inne rzeczy, na jakieś problemy z zewnątrz, że może komuś by się udało w takiej sytuacji, ale teraz było o wiele trudniej. Bardzo często spotkałem się z tym, że jak gracz wyrzuca jedynkę, to mistrz gry stara się go ośmieszyć i to nigdy nie jest fajne. Są jeszcze oczywiście małe sztuczki, takie jak w momencie, jak gracz miał mega fajny cios albo udało mu się wyrzucić dwudziestkę, opisać mu krytyka albo zakończenie wroga, czyli jakieś fatality, jak zamierza go zabić lub zniszczyć lub coś w tym rodzaju, tak żeby w tym momencie kamera była na bohaterze i pokazać, jak to niezwykłe jest. W takim razie, jak już wiemy, o czym są sceny i jak wyeksponować bohaterów, warto też urozmaicić walkę. Walka taka po prostu dalej może być nudna. Walczymy na jakiejś pustej polanie albo zamkniętym miejscu i nic się tam nie dzieje. Z tego powodu istotne są inne rzeczy, takie jak Ciekawe przeszkody, może jakieś zwalone drzewo, może jakiś strumień. Mamy ciekawą pogodę, mamy dziwne miejsce. No, może na przykład walczymy koło jakiejś kolumny, kamienia. Takie małe rzeczy, małe problemy, małe pułapki zawsze urozmaicą walkę i sprawią, że jest czymś ciekawym. Gracze spojrzą na teren, spojrzą na to, co jest naokoło, może jakiegoś wroga wypchną, może przepchną, może za czymś się schowają, albo wrogowie inaczej wykorzystają teren. To są bardzo ciekawe rzeczy, które zwykle są pomijane. To będzie o wiele ciekawsze niż po prostu kolejna walka na drodze bez niczego. Tak samo zresztą ciekawi przeciwnicy. Przeciwnicy, którzy mają ciekawe zdolności lub robią coś w nietypowy sposób, który działa ze sobą. Czyli patrzymy na naszych przeciwników i staramy się zrobić coś takiego nietypowego, coś ciekawego, coś istotnego z nimi, żeby urozmaicić ich tak. Na przykład może być tak, że jeden przeciwnik będzie chciał unieruchomić gracza, a drugi będzie chciał go na przykład wykończyć i zrobić taki team we dwójkę i to będzie już w jakiś sposób działać. No i dobrze, na samym końcu, jak już wiemy, po co to wszystko jest, warto, żeby walka była wyzwaniem. Czasami spotkałem się z tym, że nagle atakują nas wrogowie, bohaterowie ich wykańczają i mistrz gry stwierdza, że to nie było wystarczająco emocjonujące, bierze dodatkowych przeciwników. Nie, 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 nie. Projektowanie tych wyzwań jest istotne, tak żeby nasze wyzwania były właśnie takie, że czasami gracze muszą się troszeczkę wysilić. I nie chodzi o to, że każda walka musi być super mordercza. Nie musi być tak, że nasi bohaterowie zawsze zginą lub przegrają. Ważne jest to, żeby pokazać, że gracze czasami muszą myśleć i robić rzeczy inaczej. Czyli na przykład, jeżeli gracz ma moc ognia, no to może raz na jakiś czas potwór będzie odporny na ogień, albo będzie stawał się wręcz silniejszy pod wpływem ognia. Warto się nad tym zastanowić przed walką. No i właśnie, dzięki temu mamy świetny, prosty przepis, jak zrobić dobrą, ciekawą, przyjemną walkę. Pamiętajmy, żeby walki były o czymś i miały sens. Pamiętajmy o tym, żeby bohaterowie błyszczeli, a wrogowie byli ciekawi i groźni. Pamiętajmy też, żeby jakoś ciekawie współpracowali ze sobą, żeby mieli taktykę i żeby było to wyzwanie. A wszystko naokoło może sprawić, że walka nie będzie nudna, będzie urozmaicona, będzie o wiele ciekawsza. I to właściwie tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Hej!